Czasem cytrusy mają jakieś takie pęknięcia w korze albo brak kory, które by się przydało jakoś zabezpieczyć, żeby nie wchodziły tam grzyby i żeby cytrus nie chorował. Są do tego maście em, specjalne, które się używa po przycinaniu lub po em, szczepieniu, em, które zabezpieczają takie miejsca. Tutaj jeszcze zobaczcie, w mojej kalamondynie jest tutaj pień cały taki pęknięty, więc są różne takie maście, którymi najlepiej jest to zabezpieczyć. Pokażę Wam za chwileczkę przykład takiego zabezpieczenia w różnych miejscach. Tak to teraz wygląda. Potem wyschnie i zabezpieczy. A przy lipo teraz wygląda to tak. Na pewno będzie teraz lepiej temu cytrusikowi. A tu przy grejpfrucie widzicie też taka rana, która widać, że na pewno mu przeszkadza, więc zaraz ją też zabezpieczę.